Dźwięk powiadomienia przerwał ciszę typowego wtorkowego wieczoru, wyrywając mnie z błogiego zatopienia w lekturze powieści detektywistycznej. Niechętnie sięgnąłem po telefon, spodziewając się jedynie rutynowej wiadomości z pracy lub jakiejś promocji. Jednak nadawca był mi nieznany, a temat wiadomości brzmiał złowieszczo prosto: prawda o twoim małżeństwie. Początkowo prychnąłem na dramatyczną treść, unosząc palec nad przyciskiem usuń. Ale coś, może niepokojąca cisza w domu, może moja nieokiełznana ciekawość, powstrzymało mnie i zmusiło do otwarcia wiadomości. E-mail był lakoniczny, niemal klinicznie chłodny, ale jego treść wstrząsnęła mną do głębi. W załączniku znajdowało się kilka zdjęć oraz szczegółowy opis dat, miejsc i intymnych chwil, które moja żona, Claire, dzieliła z innym mężczyzną. Nie, nie tylko z jednym, ale z dwoma mężczyznami, z którymi, według autora wiadomości, spotykała się regularnie w ukryciu. Ton listu był pełen jadu i żądzy zemsty. Nadawca twierdził, że był jednym z uczestników tych schadzek, ale został odsunięty na bok i teraz pałał pragnieniem rewanżu. Zdjęcia nie pozostawiały wątpliwości. Na jednym z nich Claire, promienna jak zawsze, uśmiechała się w przytulnym półmroku luksusowego pokoju hotelowego, nonszalancko obejmując mężczyznę, którego nigdy wcześniej nie widziałem. Na kolejnym zdjęciu trzy kieliszki unosiły się w toaście, z którego ja byłem wykluczony. Moja pierwsza reakcja? Niedowierzanie. To musiał być jakiś chory żart, może próba phishingu. Ale gdy przewijałem tekst dalej, każdy szczegół boleśnie rezonował z rzeczywistością, wzmianki o jej późnych powrotach, roztargnionych uśmiechach, niedawnej weekendowej konferencji, na którą pojechała sama, bo rzekomo miałem za dużo pracy. Gniew narastał we mnie, gorący i niekontrolowany. Wstałem, zacząłem krążyć po salonie, a każdy krok odbijał się echem w pustym domu. Claire. Moja żona. Moja partnerka od prawie dekady. Nie tylko mnie zdradziła, ona mnie wyśmiała. Zrobiła ze mnie idiotę. Tego samego wieczoru postanowiłem ją skonfrontować. Wróciła późno, jej policzki zaróżowione od chłodnego, jesiennego powietrza albo od poczucia winy. Uśmiech na jej twarzy zbladł, gdy zobaczyła mój ponury wyraz twarzy i rozłożone na blacie kuchennym wydrukowane zdjęcia. James, co? Kim oni są? Mój głos był cichy, ale pełen furii, jakiej sam w sobie nie rozpoznawałem. Jej oczy rozszerzyły się, a wzrok odruchowo powędrował w stronę drzwi, jakby myślała o ucieczce. To nie jest tak, jak myślisz. Ale jest dokładnie tak, jak to widzę, przerwałem jej, podnosząc dowody jej zdrady. Jak długo, Claire?
Rozmowa była chaosem łez, oskarżeń i żałosnych prób wyjaśnienia. Nie miało to jednak znaczenia. Zaufanie zostało roztrzaskane na drobne kawałki. W kolejnych tygodniach procedura rozwodowa toczyła się z zimną, bezosobową precyzją. Staliśmy się dla siebie obcymi ludźmi, którzy jedynie negocjowali warunki swojego rozstania przy akompaniamencie stukających klawiatur prawników. Gdy podpisaliśmy ostateczne dokumenty, spojrzałem na Klarę, tak naprawdę spojrzałem na nią po raz pierwszy od tamtej nocy. Nie było już miłości. Nie było już nic, poza pustą skorupą tego, co kiedyś było naszym małżeństwem. Rozstaliśmy się przed biurem adwokata, a zimny wiatr uniósł ostatnie strzępy związku, który zbudowany był na kłamstwach. A jednak tamten e-mail, niezależnie od tego, czy był okrutnym żartem, czy aktem zemsty odrzuconego kochanka, na zawsze zmienił trajektorię mojego życia. Ale zamiast pogrążyć się w żalu, w mojej głowie zaczął się rodzić plan. Plan, który pozwoliłby mi przekuć gniew i zdradę w coś konkretnego. Zemsta miała być chłodna. Miała być wyrachowana. I przede wszystkim miała być niszcząca. Zamierzałem dopilnować, by oni wszyscy zapamiętali, kim jest mężczyzna, którego zdradzili. Dni po rozwodzie były zamglonym kalejdoskopem bezsennych nocy i ponurych milczeń. Każda chwila była zatruta wspomnieniem kłamstw Klary, odtwarzających się w mojej głowie z kinową precyzją. Rzuciłem się w wir pracy, próbując znaleźć w niej ukojenie, ale obrazy jej zdrady wciąż wypalały się w mojej pamięci, zatruwając każdą próbę normalności. Zemsta. Zemsta była jak cichy szept w mojej głowie, stale przypominający mi, że muszę działać. Pewnego wieczoru, przeglądając media społecznościowe, natknąłem się na zdjęcie mężczyzny, którego widziałem na fotografiach. Tego samego, do którego Claire tuliła się z tak beztroską radością. Jego profil był publiczny, arogancka wystawa życia pełnego imprez i podróży. A wśród nowo dodanych zdjęć jedno przykuło moją uwagę. Uśmiechnięta twarz Clary obok jego. Wściekłość eksplodowała na nowo. Tym razem wiedziałem, że nadszedł moment. Czas, by przekształcić gniew w działanie. Zacząłem zbierać informacje. To było niepokojąco łatwe. Jego posty w mediach społecznościowych były jak mapa jego życia. Zaznaczał bary, które odwiedzał, siłownię, którą tak chętnie chwalił się w relacjach, oraz luksusowy apartamentowiec, który nazywał domem. Każdy szczegół był kolejnym elementem układanki mojej zemsty. Pewnej nocy czekałem na niego przed jednym z jego ulubionych barów. To było ekskluzywne miejsce w centrum, znane z tego, że wpuszczało tylko wybranych. Opierałem się o samochód, udając nonszalancję, podczas gdy obserwowałem go, jak flirtuje i śmieje się na patio. Widok jego beztroskiego uśmiechu jedynie utwierdził mnie w przekonaniu, że czas przejść do działania. Wyszedł samotnie tuż przed północą, lekko chwiejąc się na nogach. Jego upojenie alkoholowe było dla mnie sprzymierzeńcem.
Ruszyłem za nim, utrzymując bezpieczny dystans, aż dotarł na parking i zaczął szukać kluczy. Wtedy wyszedłem z cienia. Dobrze się bawisz? Zapytałem spokojnym, pozbawionym emocji głosem. Podskoczył, mrużąc oczy w moją stronę. Znamy się? Nie. Ale mamy wspólną znajomą. Zrobiłem krok do przodu. Światło latarni rzucało długie cienie, a na jego twarzy malowała się powoli rosnąca ostrożność. O czym ty mówisz? Zapytał, próbując stanąć stabilniej. O Klars, powiedziałem, delektując się momentem, gdy jego postawa zesztywniała. Co z nią? Rzucił, starając się brzmieć pewnie, ale jego wzrok nerwowo błądził po pustym parkingu. Wiem o wszystkim. O tobie, o niej. I o waszej zabawie kosztem jej męża. Nie wiem, o czym. Daruj sobie, przerwałem mu ostrym tonem. Zrobiłem kolejny krok. Nie przyszedłem tu, by robić sceny. Przyszedłem, żeby złożyć ci ofertę. Przełknął ślinę, a jego twarz przybrała blady odcień. Jaką ofertę? Prostą. Wyjedziesz. Znikniesz z jej życia, z mojego życia. A jeśli nie, zawiesiłem głos, pozwalając, by napięcie wypełniło ciszę, te zdjęcia nie będą tylko nieprzyjemnym wspomnieniem. Zobaczy je każdy. Zamarł. Nie możesz. Mogę. I zrobię. Rzuciłem kopertę na maskę jego samochodu. Tam jest bilet. W jedną stronę. Możesz odejść dziś w nocy albo jutro wszyscy, których znasz, dowiedzą się, jak świetnie się bawiłeś. Drżącymi dłońmi otworzył kopertę. Bilet był prawdziwy. Groźba namacalna. To szaleństwo, wyszeptał. To litość, poprawiłem go chłodno. Weź ją, póki jeszcze masz wybór. Obserwowałem, jak walczy ze sobą, jego umysł przetwarzający konsekwencje. W końcu skinął głową. Dobrze. Dobrze. Pojadę. Mądry wybór, powiedziałem, nie okazując nawet cienia satysfakcji. Odszedłem do samochodu i obserwowałem, jak wsiada do swojego. Gdy odjeżdżał, poczułem coś na kształt ulgi. Ale to był dopiero początek. Odejście pierwszego zdrajcy było tylko drobnym zwycięstwem w trwającej wojnie. To była konieczna zagrywka, by osamotnić moją główną przeciwniczkę, Klarę. Cisza po jego zniknięciu była zwodnicza, naładowana napięciem oczekiwania na kolejny ruch. Plan nabierał ostrości, każdy kolejny krok był przemyślany i zaplanowany tak, by uderzyć tam, gdzie zaboli najbardziej. Teraz skupiłem się na ostatnim ogniwie w ich łańcuchu zdrady.
Nadszedł czas, by przenieść walkę na grunt Clary. Przez kolejne dni pozostawałem w cieniu, obserwując ją z dystansu. Chciałem dokładnie poznać jej rutynę, zobaczyć, jak radzi sobie bez jednego ze swoich towarzyszy. W czwartek po południu zauważyłem coś interesującego. Claire wyszła z pracy wcześniej niż zwykle. Jej kroki były pospieszne, a cała jej postawa zdradzała zdenerwowanie. Zaintrygowany, postanowiłem ją śledzić. Zaprowadziło mnie to do małej, urokliwej kawiarni w centrum, miejsca, które kiedyś było nasze. Tam, w kącie, zajęła miejsce przy stole. Minuty mijały, aż w końcu dołączył do niej ktoś jeszcze. Drugi mężczyzna ze zdjęć. Nie było wątpliwości. Usiadłem kilka stolików dalej, ukryty za strategicznie ustawioną rośliną. Ich rozmowa była cicha, ale wyłapywałem fragmenty zdenerwowanych zdań. Po prostu zniknął, wyjechał bez słowa, głos Clary drżał, pełen strachu i dezorientacji. Wiem. Zadzwonił do mnie przed wyjazdem. Powiedział, że ktoś dał mu ofertę, której nie mógł odrzucić, odparł mężczyzna, jego ton pełen podejrzliwości. Ich niepokój mnie satysfakcjonował. Poczekałem na odpowiedni moment, kiedy napięcie osiągnęło swój szczyt, po czym wstałem i podszedłem do ich stolika. Reakcja była natychmiastowa. Szok? Niedowierzanie. James? Claire wykrztusiła moje imię, jej twarz momentalnie pobladła. Co ty tu robisz? Dodała, jej głos ledwo słyszalny. Spojrzałem na jej towarzysza, ignorując ją. Jesteś następny na mojej liście, powiedziałem spokojnie. Mężczyzna poderwał się z miejsca, jego krzesło z głośnym zgrzytem przesunęło się po podłodze. Czego chcesz? To proste. Kończysz to z Klarą. Dzisiaj. Jeśli tego nie zrobisz, konsekwencje będą poważniejsze, niż możesz sobie wyobrazić. Claire wyciągnęła rękę, jej palce drżały. James, proszę, porozmawiajmy. Nie ma już o czym rozmawiać, uciąłem lodowato. Dałem ci wszystko, a ty wybrałaś kłamstwa. Zwróciłem się z powrotem do jej kochanka i położyłem przed nim kopertę. Masz dwadzieścia cztery godziny, żeby zniknąć. Jeśli nie, twój świat się zawali. Twój dom, twoja praca, twoja rodzina, wszyscy poznają prawdę. Jego oczy rozszerzyły się ze strachu. Wiedział, że nie blefuje. Wiedział, że nie miał wyboru. Claire szlochała cicho, jej postawa się załamała. Nie czułem współczucia. Tylko satysfakcję. Odwróciłem się i odszedłem, nie oglądając się za siebie. Kawiarnia zniknęła w tle. Podobnie jak resztki mojego dawnego życia. To był kolejny krok. Ale wciąż nie koniec. Claire nadal musiała poczuć pełną siłę mojej zdrady.
Zemsta jeszcze się nie skończyła. Miasto było spowite zmierzchem, gdy stałem przed apartamentem, który kiedyś nazywaliśmy domem. Teraz był to tylko kolejny budynek w moim mozaikowym planie zemsty. Każdy krok, który podjąłem w ostatnich tygodniach, prowadził do tego momentu, ostatniego aktu mojej starannie wyreżyserowanej historii odwetu. Powietrze było ciężkie od nadciągającego deszczu, a w moim wnętrzu szalała burza równie silna. Ruszyłem znajomą ścieżką, a echo moich kroków odbijało się od pustych korytarzy. W kieszeni płaszcza czułem ciężar koperty, ostatniego ciosu, który miał sprawić, że Claire zrozumie swój błąd. W środku znajdowały się dowody jej zdrady, zebrane i uporządkowane tak, by trafiły do jej pracodawcy, rodziny, przyjaciół. Dzisiaj jej świat miał się rozpaść. Zapukałem mocno do drzwi. Chwila ciszy. Potem ostrożne kroki. Claire otworzyła, jej twarz była blada, a oczy zaczerwienione od płaczu. Była cieniem kobiety, którą kiedyś znałem. James, co ty tu robisz? Wyszeptała, a w jej głosie słychać było mieszankę strachu i rezygnacji. Przyszedłem to zakończyć, powiedziałem twardo, wchodząc do środka bez zaproszenia. Każdy centymetr mieszkania był znajomy, ale teraz wszystko wydawało się obce. Myślałaś, że możesz zrobić ze mnie idiotę i ujdzie ci to na sucho? James, proszę. Przepraszam. Nigdy nie chciałam, żeby to tak się skończyło, jej głos drżał od desperacji. Przepraszam niczego nie zmienia, syknąłem, rzucając kopertę na stolik. Papiery rozsypały się na blat, zdjęcia i e-maile rozlały się po powierzchni jak dowody zbrodni. Claire zakryła usta dłonią. Nie. James, błagam, nie rób tego. Jej ręce drżały, gdy próbowała zebrać rozsypane strony, jakby mogła odwrócić to, co już się stało. Złapałem jej nadgarstki i ścisnąłem mocno. Za późno na żal. Sama to na siebie sprowadziłaś. Nagle ktoś zapukał do drzwi. Oboje zastygliśmy. Claire spojrzała na mnie z nadzieją, ja z irytacją. Puściłem ją i ruszyłem w stronę drzwi, otwierając je gwałtownie. Za progiem stał zdezorientowany dostawca pizzy. Zły adres, warknąłem i trzasnąłem drzwiami. Odwróciłem się. Claire stała przy oknie. Deszcz zaczął padać, krople uderzały w szybę, mieszając się ze łzami spływającymi po jej policzkach. A potem, w ułamku sekundy, zrobiła coś, czego się nie spodziewałem. Wspięła się na parapet. Claire! Zejdź stamtąd! Mój głos był ostry, wypełniony nagłą paniką. Odwróciła się do mnie, a w jej oczach zobaczyłem pustkę, której nigdy wcześniej u niej nie widziałem. Zabrałeś mi wszystko, James. Nie mam już po co żyć. Zanim zdążyłem do niej doskoczyć, zanim mogłem zrobić cokolwiek, by ją powstrzymać. Zrobiła krok do tyłu.
Zniknęła w deszczu. Dźwięk jej ciała uderzającego o ziemię był jak brutalna kropka kończąca naszą historię. Podbiegłem do okna, spojrzałem w dół. Ulica poniżej rozświetliła się migającymi światłami, rozmazanymi przez łzy, których nie potrafiłem powstrzymać. Syreny przecięły noc, ich zawodzenie brzmiało jak żałobna pieśń. Osunąłem się na podłogę, dławiąc się własnym oddechem. Moja zemsta była kompletna. Ale zwycięstwo było puste. Koszt nie do opisania. W swoim pragnieniu odwetu nie tylko zniszczyłem zdrajczynię. Zniszczyłem też siebie. Ostateczny rozdział naszej historii zamknął się na scenie pełnej ruiny. Osobno, każde z nas zostało pochłonięte przez skutki kłamstw i zdrady.